Naprzód w Ogrójcu wziął pocałowanie. Tam Judasz zdrajca dał był katom znamię. Oto patrzaj, mego mistrza macie, tego i majcie.
Stacja pierwsza. Pan Jezus na śmierć skazany. Kłaniamy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie. W majestacie prawa ogłoszono wyrok śmierci na niewinnego. Piłat wyprowadził Jezusa na zewnątrz i zasiadł na trybunale na miejscu zwanym Litostrotos, po hebrajsku Gabbata. Był to dzień przygotowania Paschy, około godziny szóstej. I rzekł do Żydów: oto król wasz. A oni krzyczeli: precz, precz, ukrzyżuj go. Piłat rzekł do nich: czyż króla waszego mam ukrzyżować? Odpowiedzieli arcykapłani: poza Cezarem nie mamy króla. Wtedy więc wydał go im, aby go ukrzyżowali. Tak by się wydawało, że to Piłat, że to arcykapłani, że tłum wydali Jezusa na śmierć. To fakt, że ludzki sąd okazał się tak bardzo nieludzki.
Któryś za nas cierpiał. Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się.
Stacja trzecia. Pan Jezus upada pod krzyżem po raz pierwszy. Kłaniamy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją odkupić nasz świat.
Tradycja mówi nam o Twoich upadkach pod ciężarem krzyża. Na Twojej świętej drodze krzyżowej w Jerozolimie są one oznaczone kapliczkami, tak jak to uwidaczniają drogi krzyżowe po różnych kalwariach i po naszych kościołach. Dlaczego, Jezu, upadłeś pod ciężarem krzyża? Bo krzyż naprawdę był ciężki, bo Ty byłeś już wcześniej tak bardzo umęczony, bo krzyż był ciężki naszymi grzechami, a Ty go dźwigasz, Ty się podnosisz, Ty chcesz go donieść do końca, bo nas umiłowałeś do końca bezgranicznie.
W ogrodzie oliwnym widok Tobie dziwy, widzę Pana mego na twarz upadłego. Tęskność, smutek, strach go ściska, krwawy pot z niego wyciska. Pan Jezu mdlejący, prawieś konający. Tęskność, smutek, strach go ściska, krwawy pot z niego wyciska. Pan Jezu mdlejący, prawieś konający. Kielich gorzkiej męki z Ojca Twego ręki ochotnie przyjmujesz, za nas ofiarujesz.
Stacja szósta. Weronika ociera twarz Jezusowi. Kłaniamy Cię, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Ciebie.
Jakże wygodna ta stacja na krzyżowej drodze Jezusa, o której wiadomo z tradycji. Nieznana niewiasta, której nadano imię Weronika, nawiązując do prawdziwego obrazu twarzy Jezusa odbitej na chuście, którą mu otarła obolałą, skrwawioną twarz. Jakże szlachetny i zarazem odważny czyn tej niezwykłej kobiety. Oto jeszcze jeden jasny promień szlachetnego serca na tej krzyżowej drodze. Ileż takich Weronik było w historii, ileż znajduje ona swych naśladowczyń. Czyż taką Weroniką nie była w naszych czasach Matka Teresa z Kalkuty, która w każdym ubogim widziała Chrystusa i w Chrystusie ubogiego? Ileż młodych ludzi, tak zwanych wolontariuszy, poświęca swój czas, trud, by nieść pomoc biednym, głodnym w różnych zakątkach świata, by odwiedzać i pielęgnować nieuleczalnie chorych. Ale też czyż Jezus nie odwzajemnia się wciąż swoją łaską, miłością, sprawiając, że ich twarze, ich serca stają się tak bardzo czytelnymi obrazami Boga.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.